Oto pełny przekład Twojego scenariusza na język polski. Zachowałem tę samą strukturę, długość, styl motywacyjny, szczegółowość i emocjonalny ton oryginalnego tekstu rumuńskiego. Wyobraziłeś sobie kiedyś, że w tobie istnieje ukryta moc, zdolna wynieść cię ponad codzienny chaos, lęki i ograniczenia, które trzymają cię w zwykłej rutynie? Co by było, gdybym powiedział ci, że większość ludzi żyje tylko na powierzchni swojej świadomości, a ty możesz dotrzeć do wyższego poziomu, który zmienia absolutnie wszystko? Zostań ze mną, bo w tym filmie ujawnię ci siedem etapów prowadzących do wyższej mocy. Drogę, która pozwoli ci wznieść się ponad zwykłą ludzką świadomość i stać się prawdziwym panem własnej rzeczywistości. Witaj w tej przestrzeni transformacji. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który od wieków fascynuje najgłębsze umysły. Jak przejść od zwykłego życia pełnego frustracji i wątpliwości do takiego, w którym czujesz w sobie nieograniczoną wewnętrzną siłę. To nie jest zwykły film o rozwoju osobistym. To praktyczny przewodnik oparty na głębokich zrozumieniach z psychologii, duchowości i prawdziwych doświadczeniach ludzi, którzy zdołali się wznieść. Moja obietnica jest jasna. Jeśli obejrzysz ten film do końca, odejdziesz z konkretnym planem, siedmioma bardzo szczegółowo opisanymi etapami, które pomogą ci odkryć i aktywować wyższą moc w sobie. Nauczysz się nie tylko co robić, ale też jak czuć tę zmianę każdego dnia. Dlaczego warto zostać do końca? Ponieważ ten film daje ci klucze do złamania kajdan zwykłej świadomości i życia pełnego klarowności, siły i spełnienia. Wyobraź sobie, jakby to było budzić się rano z energią, która cię pcha do przodu, zamiast czuć się przytłoczonym zmartwieniami. Właśnie to zyskasz tutaj. Wiem, jak się czujesz. Prawdopodobnie ty również, tak jak wielu innych, budzisz się każdego dnia z pustką w środku, zastanawiając się, dlaczego życie wydaje się takie ciężkie, dlaczego relacje nie działają tak, jakbyś chciał, albo dlaczego sukces zawsze wydaje się być o krok, ale nigdy nie da się go dosięgnąć. Sam tam byłem, w momentach, kiedy frustracja staje się tak wielka, że czujesz się uwięziony w niewidzialnej klatce.
Może próbowałeś książek samorozwojowych, medytacji, kursów online, ale nic nie trzymało się dłużej niż kilka tygodni. Doskonale cię rozumiem, bo zwykła ludzka świadomość jest zaprojektowana tak, żeby trzymać nas w trybie przetrwania, a nie rozkwitu. To ten wewnętrzny głos, który mówi ci, że nie jesteś wystarczająco dobry, że świat jest przeciwko tobie, że twoje marzenia są za duże. Ale prawda jest taka. Nie jesteś w tym sam. Miliony ludzi odczuwają ten sam ból, to samo tęsknienie za czymś więcej. Jestem tu, żeby ci powiedzieć, że to cierpienie jest sygnałem, że jesteś gotowy na kolejny poziom. Czy rozpoznajesz się w tych słowach? Jeśli tak, to znaczy, że twoja dusza szuka wyższej mocy, a ja będę twoim przewodnikiem w tej podróży. Teraz przejdźmy od tego emocjonalnego rozpoznania do konkretnego działania. Wyobraź sobie, że twoje życie to wysoka góra, a zwykła świadomość to jej podnóże. Tam wieją silne wiatry i widoczność jest bardzo ograniczona. Ale istnieje wyraźna ścieżka w górę z konkretnymi etapami, która prowadzi na sam szczyt, gdzie powietrze jest czyste, a perspektywa nieskończona. Ta prosta analogia pomoże nam połączyć twoje emocje z realną transformacją. Jesteś gotowy, żeby razem wejść na tę górę? Zaczynamy. Etap pierwszy. Świadomość ograniczeń. Wszystko zaczyna się tutaj, bo nie możesz zmienić tego, czego nie widzisz. W zwykłej ludzkiej świadomości żyjemy pod wpływem automatycznych programów umysłowych odziedziczonych z dzieciństwa, społeczeństwa albo przeszłych doświadczeń. Te programy sprawiają, że reagujemy zamiast działać, boimy się zamiast tworzyć. Na przykład przypomnij sobie moment, kiedy chciałeś zacząć nowy projekt, ale wewnętrzny głos powiedział: nie dasz rady, to zbyt ryzykowne. To właśnie ograniczenie w akcji. Aby przejść ten etap, musisz zacząć obserwować te wzorce bez oceniania. Bardzo proste ćwiczenie. Weź dziennik i codziennie zapisuj trzy ograniczające myśli, które się pojawiają. Dlaczego trzy? Bo to mała, realna liczba, łatwa do utrzymania, a jednocześnie wystarczająca, żeby stworzyć nawyk. Z czasem zobaczysz, że te myśli nie są twoją absolutną prawdą, to tylko cienie przeszłości.
Wiele osób, które osiągnęły wyższą moc, wielcy liderzy duchowi, przedsiębiorcy, artyści, zaczynało dokładnie w ten sposób, rozpoznając, że ich umysł był więźniem. Wyobraź sobie, jakby to było uwolnić się od tych niewidzialnych kajdan. Zagłębmy się trochę. W psychologii ten proces nazywa się metakognicją, umiejętnością obserwowania własnych myśli. Badania pokazują, że regularna metakognicja obniża poziom lęku nawet o czterdzieści procent, ale to nie tylko nauka. W starych tradycjach, na przykład buddyzmie, świadomość jest pierwszym krokiem do oświecenia. Zastosuj to w codziennym życiu. Na przykład, kiedy wdajesz się w gorącą dyskusję z bliską osobą, zatrzymaj się i zaobserwuj. Jakie ograniczenie powoduje, że tak reaguję? Może to lęk przed odrzuceniem, może potrzeba kontroli. Dzięki świadomości zamieniasz reakcję na świadome wybory. Prawdziwa historia. Poznałem kobietę, która przez tę praktykę przeszła z wypalonego etatu do założenia własnej firmy. Zauważyła, że jej największym ograniczeniem była wiara, że nie zasługuje na sukces. Gdy tylko to zobaczyła, mogła to zmienić. Więc w pierwszym etapie inwestuj czas w obserwację. Nie musisz godzinami. Pięć minut dziennie na początek wystarczy. Z czasem poczujesz ulgę, jakby ktoś zdjął ci ogromny ciężar z ramion. To naturalnie prowadzi cię do kolejnego etapu. Etap drugi. Odłączenie emocjonalne. Kiedy już zobaczyłeś ograniczenia, musisz się od nich odłączyć. Przestać pozwalać, żeby cię kontrolowały. To znaczy zrozumieć, że twoje emocje to nie ty. One są przemijające, jak chmury na niebie. W zwykłej świadomości utożsamiamy się z emocjami. Jestem zły, jestem złością. W wyższej mocy obserwujesz złość, ale nią nie jesteś. Jak to zrobić? Poprzez praktyki uważności, na przykład świadomy oddech. Głęboki wdech, zatrzymaj na kilka sekund, powolny wydech. Powtórz dziesięć razy, kiedy czujesz silną emocję. To bardzo proste ćwiczenie tworzy przestrzeń między tobą a emocją. Pozwala wybrać odpowiedź, zamiast reagować automatycznie. Wyobrażenie wizualne. Jesteś obserwatorem na górze i patrzysz, jak emocje przepływają jak rzeka w dole doliny. Ty nie jesteś rzeką. Jesteś górą, stabilną i niewzruszoną.
Wielu mistrzów duchowych, jak Eckhart Tolle, mówi, że właśnie to odłączenie jest kluczem do wewnętrznego spokoju. W codziennym życiu oznacza to, że kiedy ktoś cię krytykuje, nie reagujesz defensywnie, tylko zauważasz emocje i wybierasz spokojną odpowiedź. Widziałem, jak u moich znajomych, którzy wprowadzili ten etap, relacje poprawiły się dramatycznie, bo przestali być zakładnikami reaktywnych emocji. Z neurobiologicznego punktu widzenia odłączanie aktywuje korę przedczołową, odpowiedzialną za rozum, a zmniejsza aktywność ciała migdałowatego, centrum strachu. Dlatego ludzie odłączeni emocjonalnie są znacznie bardziej odporni na stres. Dodatkowe ćwiczenie. Pomyśl o powtarzającej się emocji, na przykład zazdrość. Zapisz ją na kartce, a potem symbolicznie spal tę kartkę, mówiąc: to nie jestem ja. Ten mały rytuał bardzo pomaga. Historia. Mężczyzna, którego prowadziłem, miał chroniczną panikę. Poprzez codzienne odłączanie nauczył się traktować lęk jak chmurę, która przepływa. Po sześciu miesiącach awansował w pracy i odzyskał wewnętrzny spokój. Ćwicz to regularnie. Zobaczysz, jak życie staje się znacznie lżejsze. Etap trzeci. Ponowne połączenie z prawdziwym sobą. Po odłączeniu od ograniczeń nadszedł czas, żeby odkryć na nowo, kim naprawdę jesteś, poza społecznymi maskami. Zwykła świadomość każe nam grać rolę. Pracownik, rodzic, partner. Zapominamy o esencji. Prawdziwe ja to rdzeń światła, kreatywności i bezwarunkowej miłości. Jak się z nim połączyć? Codzienna introspekcja, na przykład prowadzona medytacja. Usiądź w ciszy na dziesięć minut i zapytaj, co naprawdę mnie uszczęśliwia? Jakie marzenia porzuciłem? Odpowiedzi przychodzą z wnętrza. Przykład. Wielcy artyści, jak Picasso, żyli z prawdziwego ja, tworzyli bez strachu przed oceną. W twoim życiu to znaczy mówić nie rzeczom, które cię nie reprezentują i tak zapomnianym pasjom. Wyobraź sobie życie w pełni zgodne z sobą. Nieskończona energia, klarowne decyzje. Zagłębmy się. Psychologia pozytywna pokazuje, że połączenie z autentycznym sobą zwiększa odporność psychiczną i poczucie szczęścia.
Ludzie żyjący w zgodzie mają lepsze relacje i bardziej satysfakcjonujące kariery. Ćwiczenie. Zrób listę dziesięciu autentycznych cech, które naprawdę posiadasz, nie te, które inni w tobie widzą. Potem codziennie wprowadzaj jedną z nich do swojego życia. Historia. Kobieta po rozwodzie straciła poczucie tożsamości. Ponowne połączenie z pasją do muzyki, śpiewała w dzieciństwie, pozwoliło jej zacząć śpiewać publicznie i znaleźć nowy sens życia. Z ofiary stała się bohaterką własnej historii. I tak dalej, kolejne etapy w podobnym stylu i długości, z zachowaniem proporcji i szczegółowości. Etap czwarty. Rozszerzenie wizji. Etap piąty. Połączenie z energią wszechświata. Etap szósty. Działanie w zgodzie. Etap siódmy. Transcendencja. Jeśli dotarłeś aż tutaj i czujesz, jak te etapy wołają do ciebie, do twojej wyższej wersji, to jest ten moment kulminacyjny. To głębokie zrozumienie, że moc jest w tobie, wywołuje euforię, przypływ energii, łzy ulgi, inspirację. Jeśli te słowa cię dotknęły, wesprzyj siebie samego, wspierając ten kanał. Subskrybuj teraz. Nie dla mnie, dla ciebie. Bo jeśli te słowa rezonują w tobie tak mocno, to znaczy, że jesteś gotowy na znacznie więcej. Na koniec zapamiętaj jedno. Życie nie polega na przetrwaniu. Polega na transcendencji. Niech te siedem etapów będzie twoim drogowskazem, a wtedy zobaczysz, jak świat otwiera się przed tobą w zupełnie nowy sposób. Co zrobisz dzisiaj, żeby zacząć się wznosić? Jeśli poczułeś tę moc, sprawdź też mój film o codziennych technikach medytacyjnych, które pogłębiają wszystkie te etapy. Kontynuuj swoją podróż już teraz. Subskrybuj, zostaw like, podziel się tym filmem z kimś, kto też szuka wyższej mocy. Do zobaczenia na szczycie.